Znak ten, tak jak zgodnie z rozporządzeniem w sprawie znaków i sygnałów drogowych, określa zakaz wyprzedzania przez pojazdy silnikowe, pojazdów silnikowych wielośladowych. Tak więc tu, jak jeżdżę czasami radiowozem, to widzę, że kierowcy nie znają takich przepisów i na przykład mają wątpliwości. Widząc radiowóz i jadący przed nim motor bądź motorower, no nie podejmują tego manewru, chociaż mogą bezpiecznie z całą pewnością wyprzedzić taki pojazd. Tu przypomnijmy sobie, że pojazd silnikowy to jest również pojazd wyposażony w silnik mechaniczny i to sformułowanie nie dotyczy motorowerów oraz pojazdów szynowych. Co prawda na naszym terenie nie ma pojazdów szynowych, no ale jeździmy często w takie rejony takie jak Warszawa czy inne większe miasta, no i tam oczywiście spotykamy się z takimi pojazdami, dlatego warto pamiętać, że pojazd szynowy nie jest pojazdem silnikowym w myśl przepisów prawa o ruchu drogowym. Tutaj należy też zaznaczyć, że pod takim znakiem, jeżeli znajduje się tabliczka z danym symbolem danego pojazdu, na przykład pojazdu przewożącego materiały niebezpieczne, pojazdu ciągnącego przyczepy kempingowe, pojazdu przewożącego materiały mogące skazić wodę, wówczas taki zakaz dotyczy tylko i wyłącznie tego pojazdu, którego symbol znajduje się na tej tabliczce pod znakiem. Sąsiednim znakiem jest znak zakaz wyprzedzania przez pojazdy ciężarowe i tutaj warto zauważyć, że ten znak dotyczy kierujących pojazdami ciężarowymi powyżej 3,5 tony. Nie dotyczy to takich pojazdów, które na przykład dość często były popularne wcześniej, pojazdy typu Cinquecento wyposażone w kratkę i zarejestrowane jako pojazdy ciężarowe. No, takich pojazdów ten znak nie dotyczy. Znakowi zakaz wyprzedzania często towarzyszy znak poziomy P4, podwójna linia ciągła. Tutaj musimy pamiętać, że zgodnie z zarządzeniem w sprawie znaków i sygnałów, gdyż nie wszyscy kierujący o tym wiedzą, znak ten oznacza oddzielenie dwóch pasów ruchu przeznaczonych w przeciwnym kierunku. I ten znak oznacza zakaz przekraczania tej linii oraz najeżdżania na tą linię. Patrolując ulicę, często widzę, że kierujący mimo takiego znaku no, często najeżdżają na tę linię. No, nie wiem, chcą zobaczyć, co się dzieje przed nimi, chcą podjąć manewr wyprzedzania, to podkreślam, gdyż ten znak poziomy zabrania przekraczania tej linii oraz najeżdżania na nią. Każde najechanie na taką linię no, może spotkać się z konsekwencjami no, nałożenia kary w postaci grzywny bądź skierowania wniosku o ukaranie do sądu.
Zgodnie z nowelizacją prawa o ruchu drogowym pojawił się nowy znak. No co prawda ta nowelizacja weszła już bodajże ze 2 lata temu. No pojawił się taki znak strefa ruchu. Do tej pory był niespotykany, no jednak widzimy, że coraz częściej ten znak pojawia się na naszych drogach. Oznacza on przede wszystkim to, że policjanci mogą w pełni reagować na wszelkie wykroczenia znajdujące się na obszarze objętym tym znakiem. Wcześniej mogliśmy tylko interweniować w przypadkach naruszenia zasad bezpieczeństwa w ruchu drogowym, narażenia życia związanego z bezpieczeństwem w ruchu drogowym. Nie mogliśmy interweniować w przypadkach np. nieprawidłowego parkowania. Obecnie taki znak został wprowadzony jako definicja do artykułu 1 Prawa o ruchu drogowym, gdzie mówi, że policjanci mogą interweniować w tych przypadkach tak jak na wszystkich innych drogach publicznych, czyli drogach krajowych, wojewódzkich, gminnych. Przypominam, że strefa zamieszkania oznaczona znakiem koloru niebieskiego z symbolami koloru białego oznacza to, że jest to strefa szczególna. Tam piesi mają pierwszeństwo przed pojazdami. Parkować możemy tylko w miejscach do tego wyznaczonych, w innych miejscach nie możemy parkować. No i oczywiście obowiązuje ograniczenie prędkości do 20 km na godzinę. No w strefie ruchu, tak jak powiedziałem, tych ograniczeń nie ma. Ta strefa powoduje to, że po prostu obowiązują wszelkie zasady związane z ruchem drogowym, tak jak na innych drogach. Dała możliwość ujawniania wykroczeń przez policjantów, no i wyciągania konsekwencji wobec osób naruszających przepisy ruchu drogowego.